Zatem tak, Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Sylwestra można powiedzieć, w imieniu Fundacji Tysiąc Najjaśniejszych Słońc i w ramach działalności Wielkiego Zderzacza ArtHadronów powołujemy Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia ŁOA, Łaźnia Otwarta Atelier w nawiązaniu do historii z lat dziewięćdziesiątych i autentycznego przejęcia przez artystów miejsca sztuki w Łaźni. Powołujemy to Centrum Sztuki Współczesnej. Nazywa się ono ŁOA. Jest ono zlokalizowane w strefie C za budynkiem B, to jest ponad dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni. Direactor. Dire znaczy straszny, aktor znaczy aktor, czyli dyrektor, dyrektor, straszny aktor Marek Rogulski został wydelegowany do tej funkcji. Drodzy Państwo, tak oto trzydzieści jeden lat od skasowania inicjatywy otwartego atelier w Łaźni Miejskiej i dwadzieścia osiem lat od powołania oficjalnej instytucji, która też nazywała się Centrum Sztuki Współczesnej, ale nie była prowadzona przez artystów, twórców tego miejsca, którzy je zdobyli, pozyskali właśnie w tym celu i mieli je osobiście prowadzić. Mamy z tej okazji szampana mrożonego. Proszę bardzo.
Mamy szampana mrożonego. Otwarcie się dokonało. I jeszcze mikrokoncert. Dziękuję bardzo. Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia ŁOA.
Yeah! WZAH, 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 WZAH! Large corridor of art hadrons. Here is the map. Here is the map of cooperation. Oh. Oh. A map of cooperation.
Marek Rogulski to była jedna z tych postaci, które, można powiedzieć, no, była jednym z tych pierwszych artystów, którzy przy, przyciągnęli, czy, czy przyciągnęła ich właśnie ta, ten budynek łaźni, który potem stał się Centrum Sztuki Współczesnej. Także, także to był taki też skok trochę, nie tylko zderzacz art hadronów, ale również skok w czasie. Pozwolę sobie przywitać pani dyrektor Zanim oddam Pani głos. Mamy dwa mikrofony, ale na razie ja bezpośrednio będę przy jednym. Witamy zbiorczo, ale równie gorąco i serdecznie wszystkich dyrektorów instytucji kultury z Trójmiasta i z całej Polski, którzy tutaj dzisiaj przyjechali właśnie na tę uroczystość. Witamy Państwa. Są też z nami członkowie i członkinie Rady Programowej Centrum Łaźnia. Też witamy serdecznie. Są goście specjalni, są, i tu pozwolę sobie wymienić, chociaż nie będzie to łatwe, bo to są zagraniczne nazwiska, ale to są artyści, których wystawa Cybernetyka, czyli transgeneracyjna sztuka cybernetyczna, uświetnia obchody dwudziestopięciolecia Łaźni, czyli to jest pan London Tsai i Ming Tsai.
Rokamana.